Filmie na kanale. Dzisiaj rozbierzemy sprężarkę rotacyjną z suszarki. Sprężarkę z suszarki rotacyjną, nie tłokową. Pokażę wam, co jest w środku. Może ją podłączymy, jak będzie aż lekko. Spróbuję tu naciąć lekko, żeby kabla nie uszkodzić. Miało z niej być w ogóle... Tam miałem próbować coś robić, klimę, nie? Tam taką, wiecie. Jedna chłodnica na dworze, druga tu. Co się okazało? Gazu nie ma. Było wyjście gazu. Uwaga, na powrocie, tak, czyli tutaj, ta rurka tutaj była i tu pierwszy parownik, nie, czekajcie, ono to stało, tak, tak, czyli tędy, tędy, tędy i ten parownik tutaj łączenie puściło. Tutaj gaz wtłaczali tutaj. No i po co mi ona? Jedziemy jeszcze na złom, chcę jak najwięcej miedzi, o tam dziadka w ogóle złomik, tam mój, którego nie widać. I po prostu ja chcę jak najwięcej sobie złomu ogarnąć i jak najwięcej miedzi, żeby do Metaleo wysłać, bo w tym roku lecę po rekord, dosłownie. Także co, dziabniemy o tutaj, o. Ona w ogóle nawet oleju w sobie nie ma, nie? To w ogóle tam w ogóle w układzie oleju nigdzie nie było, tylko ten gaz tak śmierdzi trochę, nie? I jeszcze miniaturkę robię, zdjęcie na miniaturkę. Dobra, pauza, zobaczymy, co w środku. Chyba będzie aluminium, no bo to jest L, ten L, I, A pisał, aluminium, UW. To było uzwojenie, tak? Jakoś coś takiego, coś tam takiego kiedyś było, bo sprawdzałem. No, dobra, pauza. Patrzcie w ogóle, jak on tutaj na takich, o, widzicie? A w ogóle motowiertarka, kurde, naprawiłem. No, działa, super. I jeszcze tam druga, na półce rzeczy do naprawy radio jest szlifierka i motowiertarka. Szlifierka tylko kondensator filtracyjny, tak jak w tej, kurde. Będę miał dwie motowiertary, dwie szlifierki, dwie wiertarki, znaczy trzy szlifierki, bo jeszcze tutaj ta taka, dziadek mówi, bożka, chociaż to jest jakaś inna. Także pięknie. Narzędzia, widzicie, za darmo ze złomu, naprawione, nic nie muszę kupywać, mam za darmochę. Pięknie. Dobra, pauza, rozbieramy. Oj, kurczę, jednak było trochę oleju. Uleju było. Otwieram z wami agregacik, bo sam nie wiem do końca, jak to wygląda. No wiem, ale pierwszy raz na żywo i to jeszcze taki malutki. O, ale piękne aluminium. Ale włączymy go, włączymy. O, aha, ale aluminium. O. A. My z kolegą liczyli, bo tam było nasze, tak jakby wiecie, o co chodzi, że nasze i my liczyli go jako aluminium, nie? Kurczę, no ładny agregacik, nie? Ty, to jak on tu sprężał czynnik? Jeżeli... Ty, czekajcie, bo jeżeli tędy wylatywał, tutaj takie sitko, tam taki ten jest. Jeszcze mi to zaraz sobie zobaczymy, bo to co, to chyba sprężony czynnik po prostu tędy przelatywał przez silnik cały? Jeszcze sobie zerkniemy, czy na pewno aluminium jest.
Ale na pewno jest aluminium, nie? No nie chcę psuć silnika. No aluminium, o, widzicie. <laughs> Śmieszne aluminium. Dobra, włączymy sobie jeszcze go. Ale biedna suszarka. Nie powiem, bieda. Bieda! Dobra, czekajcie. O, panie. No ciekawe, a czekajcie, jeszcze zobaczymy, czy ma przebicie. Może teraz. Teraz nagle z dupy, żeby nie miała przebicia nagle. Tutaj jest prąd, jest? Nie ma. No ale ciekawe. O kurde, wszystko w oleju. Ale było trochę oleju. Nie wiem skąd, ale on tu był jeszcze. Ale głośna jest ona, nie powiem, głośna jest. No i gdzieś tędy wylatywało, a tu zasysał. Wrzucimy trochę piachu jej. Bo i tak to już koniec. Bo jak otworzę dół, to ona już nie będzie sprężać. Ale śmierdzi tym gazem śmierdzi. Jakby tym resztkami. Ona ledwo, ledwo, nie? Ona ledwo, ledwo. Kurde, ale złomu będzie chociaż trochę. Nie odpala! Panie. Ona ma w sobie wyłącznik termiczny. Czajcie, ona się wyłączyła teraz po sekundzie dosłownie. I pochodziła z... Pff, czekajcie, różnicówka, drogi temat. Pochodziła dosłownie, nie wiem, 20 sekund max. Jest! Chodzi! Wiecie, co możemy sprawdzić? Bo ja mam różnicówkę przecież, nie? Wow. Tyle mogę powiedzieć. Wow. Wy, o wy. Wow. No kurczę, ciekawie to wygląda. I różnicówki nie wyrzuciło, przecież ta woda jest pod napięciem prawdopodobnie.
No nie wiem. No ale ciekawie się dzieje. O, bierze wodę. No, będziecie mieli ciekawy film z katowania. O! O, panie, działa RCD! I nie uruchamia. Szybko, szybko trzeba zakręcić, bo... O, w dupę, nie da się. A tam drucik urwało jeden. Ty, bo urwa... Ty, bo termik... Ty, ona się pali się. Ty, termik się popsuł. I on przewodzi prąd ciągle. Coś zaprowizorkowałem. Działa. XD. Słuchajcie. Woda się gotuje. Jeszcze zapomnieliśmy sobie go zważyć. Plus rurki około tam 200 gram obstawiam. 6 kilo 300. 6,5? 6700. Wiecie co? Pokażę wam na kamerze i ja już go rozbieram i pokażę wam tylko stojan później i co tam u dołu jest. Wow. O.
Ta blacha jest gorąca cała. O kurde. Dobra, niech się chłodzi. Woda wrzy. Woda się... On musiał mieć co najmniej 300 stopni. O kurde. Muszę dolać, bo się wygotowała się. No widzicie, wygotowała się. O. On naprawdę się zagrzał jak, nie wiem. Po raz czwarty wrzy woda w nim. <laughs> No co? O! Nie, on 500 stopni to jak nic. Jak ta blacha gorąca była. No patrzcie, woda paruje, wyparowuje.
5700 stali ze stojanem i taki stojan. Alu i miedź. Aluminium mamy z samego silnika 300 gram i 357. I miedziucha w większości czyste rurki 155 gram. Miedziucha 5 zł, alu złoty 50, stal 3,50, razem dyszka z kablami. Dobra, to co? To na tyle. Cześć.